Za nami pierwsze wybory regionalne tegorocznej edycji Miss Polonia 2011. 14 maja 2011 roku w Galerii Handlowej Renoma poznaliśmy najładniejsze dziewczyny, które będą reprezentowały Wrocław podczas wyborów dolnośląskich. Przygotowania do tej imprezy trwały kilka miesięcy. Panie tuż po selekcji spędziły wiele ciężkich godzin na treningach przed majową galą. Trzeba przyznać, że było warto. W konkursie udział wzięło 20 kobiet, które rywalizowały o tytuł tej najpiękniejszej. Kandydatki prezentowały się podczas kilku wyjść m.in. w sukniach ślubnych, strojach wieczorowych, na sportowo i w wywołujących najwięcej emocji strojach kąpielowych. Tuż przed północą prowadzący galę Miss Polonia 2009 Maria Nowakowska i specjalista od choreografii Dariusz Raczycki ogłosili wyniki. Pierwsze miejsce przyznano Katarzynie Piotrowskiej. 20-letnia Miss mieszka we Wrocławiu od roku, pochodzi z niewielkiej miejscowości w Wielkopolsce. Od października zaczyna studia na filologii polskiej na Uniwersytecie Wrocławskim. Interesuje się modą, lubi podróżować, marzy jej się kariera profesjonalnej modelki. Dodatkowo najpiękniejsza zdaniem jury kobieta zdobyła uznanie także w oczach internautów, którzy także ją wybrali jako najpiękniejszą.
Powiem szczerze, że jestem bardzo zaskoczona. Po pierwsze, że aż trzy, a po drugie, że może aż za to, o tak powiem. <laughs>
Jak wyglądały twoje przygotowania? Jak to dokładnie wszystko wygląda z perspektywy? Od razu zobaczyłaś plakat, powiedziałaś spróbuję?
Nie, nie, nie. Dostałam zaproszenie na jednym z portali internetowych na ten casting. Powiem szczerze, że przyszłam na niego, ale byłam bardzo zniechęcona, ponieważ dziewczyny, jak było widać, są bardzo ładne. I powiem szczerze, że znajomi tak naprawdę mówią idź, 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 no to mówię dobrze. I tak się stało, że przeszłam dalej. Wśród 20 dziewczyn właśnie kandydowałyśmy. To był ciężki miesiąc, naprawdę ciężki, bo chodziłyśmy na próby prawie codziennie. O godzinie 21 próby trwały do 22:30. Zdarzało się, że były dwa razy. Co jeszcze mogę powiedzieć? Sesje fotograficzne, jakieś właśnie zabiegi pielęgnacyjne, no to wszystko, ale ja bardzo lubię takie rzeczy, także jak chyba każda kobieta, także czułam się bardzo fajnie.
To powiedz mi, co zmieni teraz ten tytuł w twoim życiu? Czy zmieni w ogóle?
Właśnie powiem szczerze, przed chwilą mówiłam do koleżanki, mówię, co teraz będzie? Ja nie wiem, naprawdę, co teraz, jak to będzie wszystko wyglądało, nie wiem, naprawdę. Jestem bardzo ciekawa tego wszystkiego i no czekam, czekam.
Powiem szczerze, że to bardzo dowartościowuje na pewno. Czuję się na pewno bardziej dowartościowana. Nauczyłam się chodzić, nauczyłam się ładnie poruszać, nauczyłam się uśmiechać, chociaż było bardzo ciężko, bo trema była ogromna, po prostu przeogromna. No, powiem szczerze, że ja cały czas jestem w szoku, także ja po prostu nie mogę się wysławiać normalnie, <laughs> przepraszam strasznie.
Tytuł pierwszej wicemiss zawędrował do Justyny Grochali, a drugiej wicemiss do Natalii Skorek.
Ja studiuję germanistykę, aktualnie jeszcze robię specjalizację z języka angielskiego. W przyszłości zamierzam być tłumaczem. Myślę, że taki tytuł jest w stanie nauczyć gracji, ładnego wypowiadania się. Myślę, że to jest ważne dla autopromocji, także jestem zadowolona.
Pierwsza wicemiss coś zmieni teraz w swoim życiu?
Myślę, że nie. Prawdopodobnie teraz będą kolejne szeregi castingów do konkursu wojewódzkiego, a później zobaczymy. Szczerze mówiąc, w ogóle się nie spodziewałam.
Rozstrzygnięcia.
Tak naprawdę to była dla mnie od samego początku tylko przygoda i jestem bardzo zaskoczona i jednocześnie bardzo zadowolona, że był taki wynik. Myślę, że warto zdecydowanie. Na pewno to uczy pewności siebie, na pewno pozwala lepiej poczuć się na scenie, uczy gracji, tak jak już wcześniej powiedziałam, i no, pozwala na nowe kontakty, na nowe imprezy, być może na pracę, jeśli dla którejś dziewczyny byłoby to oczywiście konieczne albo miałaby po prostu na to ochotę.
Zainteresowanie wyborami Miss Polonia Wrocławia przerosło organizatorów. Do konkursu zgłosiło się wiele pań, z których trzeba było wybrać 20 finalistek.
Powinienem powiedzieć, że fajnie, ogólnie strasznie, tak? Dziewczyny przez 2 miesiące przygotowywały się bardzo, bardzo mocno do tego występu. Cóż jeszcze powiedzieć, no większość tak naprawdę tytułów zebrała jedna, stąd pewnie tam teraz za sceną jest dużo szaleństwo. Jeszcze nie byłem, także nie mogę nic więcej powiedzieć.
Zainteresowanie było finałami?
Tak, bardzo duże. Akurat impreza tutaj była zamknięta, ale dzisiaj do 18 tak naprawdę mieliśmy zgłoszenia i jakieś tam rezerwacje od znajomych partnerów, czy też ludzi, którzy chcieli się dostać na finał.
A jak castingi wyglądały?
Castingi odbywały się również w Renomie. Tak naprawdę przyszło około 300 dziewczyn, z nich zostało przebranych ta 20, która dzisiaj występowała podczas finału.
Generalnie z mojej strony nie było żadnych problemów, bo ja widzę jak gdyby dziewczynę w jej takiej naturalnej odsłonie. Problem polegał tylko może od strony dziewczyny, która być może nie mogła zaakceptować jeszcze swojego nowego wyglądu, ale tutaj, że tak powiem, po małych jakichś tam konwersacjach odpowiednio, że tak powiem, doszliśmy do porozumienia i przede wszystkim chciałem postawić na naturalność, żeby te dziewczyny wyglądały jak najbardziej, że tak powiem, świeżo, I poprzez fryzurę i kolorystykę włosów podkreślić ich urodę.
Kolejne emocje związane z wyborem Miss Polonia już 28 maja. Wówczas w sali teatralnej Świdnickiego Ośrodka Kultury kandydatki będą rywalizować o tytuł Miss Ziemi Wrocławskiej. Gala Jeleniogórska już 11 czerwca w Filharmonii Dolnośląskiej. Organizatorem wyborów regionalnych, jak i dolnośląskich jest Telewizja DAMI, a partnerem głównym Tauron Ekoenergia.